Piękna łycha. Pion. Wjeżdżamy pod niego jak na podwórko do domciu, kur. Nie ma lipy. Trzeba wpierdalać steki. I być jak Robert Burneika. Żeby utrzymać takie wścieklizny. Tutaj jedzie sam sprzęt 100 kilo. Bez płynów na sucho. Yamaha YZF 250, czterosuwie, ma kopę jak jasna cholera. Moja jest niestety cięższa, 160 z płynami. Ale daje se radę, nie ma lipy. Glina jest niesamowita, ślizga jak cholera. Ale nie ma to tamto. To jest sport, który tygryski lubią najbardziej. I podkoci łeb, proszę Państwa. Tam dzisiaj się zakopałem. Piękna łycha. To jest gicior. Piękna łycha. A teraz przerwa na papierosa, wiadomości z ostatniej chwili. Mariusz Max Kolanko.